Człowiek pająk, przysięgam!
Co?
Ma. Co to siebie widzisz?
Ej, widzę cię.
O Jezu, ktoś do mnie rzuca. Jezu, rzucił mnie we mnie czymś.
Czekaj, biegnę, biegnę. Jak ktoś tam napisał na czacie gej, no biegnę.
Pomóż mi.
Ej, widzę swój cień, on jest śmieszny, bo ja wcale tak ręką nie ruszam jak na tym cieniu. Bieg.
Zabij mnie jakiś fagas. Kurde.
Dobra, nieważne.
You were killed by Bane. To ciebie widzę? Tak, to ciebie widzę.
Ja tutaj...
Ja się muszę blisko ciebie trzymać.
Ja tutaj... Gdzie ty jesteś?
Na górze.
Biegnij w te podziemia, w te podziemia!
Dobra, biegnę. Zamknij dziób.
Dobra, wyjdź. O, jesteś tu.
Jestem. Witaj.
A, jesteś, dobra.
O Jezu, sorry, <laughs> zapomniałem.
Ała! Przecież... <laughs> No, no właśnie, ja też.
Sorry, zapomniałem, że możemy się zabijać.
<laughs>
<laughs> O Boże, debile. Już to wygra, już widzę, jak my to wygrywamy.
Nie mówisz, takie tam przywitania, to patrz, mi H P zjadł. Co?
To jest Team Deathmatch, tak? To jest Team Deathmatch, dobra. Czyli po prostu musimy zabijać. Tam coś się dzieje. Możemy się wspinać? Gówno. Co ze mnie za ninja? Powinien tam wskoczyć na ten dach na rękach, klaszcząc uszami.
No dokładnie. Ej, ale nie, no mi się wydaje, że coś tutaj jest grubsza jakaś sprawa.
Nawet nie mogę zabić z banka.
Ej, dzbanek.
Zobacz! Kwitnące drzewa, jak w ostatnim Samuraju.
A to dzbanek.
Dobry film.
Są wiśnie, to są wiśnie.
Sam jesteś wiśnia. Jest tu kto?
Nie.
Nie ma.
O, goni mnie, gonią mnie!
Switch Team.
Ała, z kuszy dostałam. Ratuj mnie, kaftann.
Zostałem samurajem. Od teraz jestem samurajem.
Ktoś za mną biegnie i strasznie drze mordę.
Jesteś samurajem? Nie, to jest Davy Jones.
Nie, jestem... Jestem Spartaninem. Ej, odpuścili, przestał mnie gonić.
Super. Zostań samurajem.
No wiem. Nie, jestem Spartą.
To bądź Spartą. To wal się.
Jezu, tu jest wazo z kwiatuszkiem. No?
Nie wiem, ale wjeżdżamy na tego pirata.
Jezu, ci tam biegną, drą te mordy. Ej, widzę cię, kaftann.
Tak?
Tak.
Spartiata za mną biegnie, w dupie go mam.
Ej, we mnie ktoś strzela. Ała, całkiem nieźle we mnie strzela, ale, ale nie umie trafić. Ała. Jezu, co tu się dzieje? Z kim ja jestem w drużynie tak właściwie? <gasps> Ała, no ej, właśnie.
Zaciupałem pirata, nie mnie, sorry. Swojego zaciupałem prawie.
O, jak się zmienia klasę? O, dobra, już wiem. Ej, nie mogę zmienić klasy. Ale bieda. Muszę teraz cały czas być tym, tym...
No kurde! <laughs> Jezus Maria, wbił mnie. O, nie wierzę.
Ej, ale przyjdź do mnie.
Czego przyjść do mnie? Wolę być samurajem.
No ale weź.
Zawsze chciałem grać samurajem w jakimś, w jakiejś grze. To jest pierwsza okazja, by to zrobić. Czółko.
Czy on jest ze mną? Ale skąd ja mam wiedzieć, kto jest ze mną? No ludzie.
No masz ich oznaczonych.
No właśnie nie.
No masz, jesteś sama deklu, dlatego nikogo ci nie oznacza.
Super. Zabił mnie pirat, to jest nie fair. Jak zmienić, kurde, te ludzi? Ja?
Ja, ja, ja idę na spectata.
Sorry, ziomek. Może nie, może przeżyję, przeżyję. <laughs> O Jezu. Ktoś mi odstrzelił łeb. <laughs> Nie wierzę.
Widziałam na tym, ale nie widziałam, co się stało.
O, rany boskie.
Ej, ja jestem samurajem, kaftann.
No to super.
No a co, co, co to robi więcej niż biega i bije?
No, krzyczy i jest samurajem? To nie wystarcza?
Ale to musi mieć jakieś super umiejętności dla klasy.
No jest samurajem do diabła, no nie wiem, jest twardszy, cokolwiek. No samurajowie, przecież nie oglądałeś ostatniego samuraja z Tomem Cruise'em.
No okej, ale na przykład ninja mają uniki. Też są jakieś bronie. Czy coś. Ja nie wiem, gdzie są wszyscy. Znaczy wiem, ale oni tutaj ich jest tu za dużo, ich jest tu za dużo. Ja ci pomogę.
Nie, czekaj, bo tak tnę na oślep. Dostał.
Zabiłam.
Czółko. Tam jest jeszcze rycerz, trzeba go ubić.
A ja z główką, ja z główką odcięłam. On się boi. Ja mam mało H P, kaftann.
Tak tłukę na oślep trochę, ale...
Nie. Ej, ja nie miałam hełmu, czemu? Biegnę.
Fuck, zabił mnie.
O, King Leonidas mnie też zabił.
Czy ja naprawdę nie mam żadnych... Kurde, no.
Ej, musi być jakaś super umiejętność. Nie wierzę w to, że nie mamy nic.
Bardzo możliwe, że jesteśmy jeszcze sierotami. No ale spokojnie, zobacz, już powoli nabijamy poziomy. Tak? Nie?
Ale ja chcę w ninży.
Oj, co cię ninja obchodzi? Samurajowie muszą być lepsi.
Ja chcę ninja. Nie.
Z wszystkiego wypróbujemy, jeszcze jest czas.
Chcę ninja. Biegnie tam, biegnie ninja.
Biegnie, wiem, widzę. Zeskoczy na dół. Piraci wygrali.
Dostałam asystę.
No to bijemy tego ninja na piąchy. Join game. Piraci czy ninja?
Ja chcę.
Piraci. Mają pistolety. Serio, może być śmiesznie.
Ja nie.
Secondary.
No w sumie. Jeśli nie graliśmy nim.
Mogę się jakoś ubrać inaczej?
Co to jest? Co to jest to drugie? To. Tak, a tu to. I oni wygr...
Dobra, mniejsza.
No dobra.
Jestem piratem, mam pistolet. Hajo! All almighties!
Tak, jesteśmy teraz Jackiem Sparrowem.
<laughs> Co się cicho?
Siedź cicho i patrz, siedź cicho i patrz, jak wyglądam.
O Jezu, to jest armata, nie wierzę. Strzelamy w ziemię, w podłogę i... An...
I kaftann, patrz, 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 ale bo, bo chodź do mnie.
Widzę. Jesteś różowa?
Tak!
Świetnie. Wyśmienicie. Podejdź.
Jest jak... Ej, ty biegasz jak Jack Sparrow.
Ty też. Moonlight.
Ej, wiesz, wiesz, że my biegamy jak, jak ten?
O, tu są, ej, tu są ninja. Tu są ninja.
Zabiłam kogoś.
Nie, nie dostał, nie trafiłem. Ale to nic. Dostał! <laughs>
<laughs> Tutaj. Czy to jest pirat?
Nie wiem, ale wbiegam do góry.
Ale on nie jest z nami, bo on nie ma go zaznaczonego.
Ja też nie mam zaznaczonych wszystkich piratów. Dobra robota, chłopaki.
Może, a może to jest taki...
Jezu, się on chleje. Nie wierzę. <gasps> Lecha wypijem.
Jak ty to zrobiłeś?
Se kliknij, Lecha wypijesz. O, jestem pijany. Nie wierzę. <laughs>
Jezu!
Ja pierdzielę.
Co za gra!
Ciekawe, czy da się... Ty naprawdę jesteś różowa. <laughs> Jak ty biegasz.
No.
To błędne. Podoba mi się.
Przynajmniej teraz biegam tak, jak się ubrałam.
Tam ninja biegnie. Tam ci... Chodź ich, chodź ich zajdziemy, co? <laughs> Haha, dostał. Kurde. Jezu, ninja mnie goni! Dobra.
Co ty robisz?
No nie wiem, staram się przeżyć. Zabił mnie. <laughs>
Jezu, weźcie go ode mnie! Weźcie ode mnie tego ninja!
Nie wiem, ale jestem na brzegu, jak tu pięknie. Ciekawe, czy mogę odpłynąć w drugą stronę, ale chyba się raczej utopię. Widzę cię, lecę ci na ratunek. Czy tam? Co tam?
Ała, coś mnie...
Co ja mogę zrobić z tą armatą?
O, zabiłam go. <laughs> Tam biegnie. Ej, tu jest, tu jest ninja.
Genialne, wiesz co trzeba zrobić z armatą? Armatę trzeba uderzyć e, mieczem.
O, zabiłam znowu.
W armatę trzeba mieczem uderzyć, to wszystko. Dostał! <laughs> Jestem stworzony do tego, by być piratem.
Ej, ale ja też całkiem źle celuję. O, znowu zabiłam.
O Jezu! Dostałem od któregoś ze swoich ninja z tyłu.
Widzę.
Ninjas! Za tobą ninja.
Jezu, weź go!
Biorę. Nie dostał. O kurde, ninja przy mnie.
Ja nie mam naboi. Mam bić tym? Mam bić śrubokrętem?
<laughs> Śrubokrętem. Oj, swojego uderzyłem.
No bo nie mam już tego. No weźcie o... Ała, ja zarąbałam moje...
Dobra, skopa mu zasadzę, kurde. Albo wiesz co, albo odejdę i przeładuję ten cudownym... O Jezu!
Uważaj za tobą!
<laughs>
Ej, ja go tym... Zadźgaj go śrubokrętem! O kurde, nie wyszło ci.
Nie mogę. <laughs> Ale za to...
Jezu, na dwóch na mnie, dwóch na mnie?
No, co?
Oni dwóch na mnie.
Nie wiem.
Ała, dobra, zginęłam.
<laughs> Ej, to jak się odrodzisz, to będziesz chyba obok mnie. <laughs> Jak oni biega.
Ej, wiesz co? Ej, wiesz, jakie mam staty cztery na jeden?
Świetnie, a ja trzy na dwa, także nieźle jest. Gdzie jesteś? Cholera, czego ty się tak daleko odrodziłaś ode mnie?
Ups. On w ciebie rzuca shurikenami.
Widzę. No żeż jak on nie dostał? Dobra, zabili go. Idiota C wcisnął w złym momencie.
Ała.
Tu ktoś jest? Tu jest ninja.
No.
Dostał! <laughs> Gwiezdny pył prosto w ryj. O rany. O, tam jest ninja.
Ej, cudownie, podoba mi się.
Fajna rzeź. Ej, Jezu, no ja muszę ich pozabijać.
Rękę mu odstrzelili.
Ej, tam ktoś się bije.
No to pomóżmy mu. Charles biedak.
Trójkę na niego.
Kurde, trzech. Trzech i żadnego trafić nie mogę.
Ała, ej, zabił mnie ninja.
Widzę.
Rzucił mi głowę.
Dobra, można odejść. Trzeba ostrożnie po prostu się trzymać z dala. No co? A, to był ninja, okej. On mają jakiś czekan, kuźwa. Od kiedy oni mają czekany?
Idę po ciebie.
Czuko, czuko, czuko.
Jak ty śmiesznie biegasz.
Czego ja nie mogę kopać?
Ej, za tobą! A to nasi.
O Jezu. Nie, czekaj, czego ja nie mogę kopać? Piraci nie mogą kopać?
No bo oni, oni i tak już widzisz, jak oni biegają już. A nie możesz kopać, no po pijaku to raczej nie.
Bez sensu. No ale to nic.
No nie, nie możesz. No ale oni mają, oni byli wtedy przesadzeni, oni już i tak mogą z tak daleka nie strzelać.
To jest nasz, to jest nasz. Oni mają te muszkiety fajne i szpady, także trzeba do tego dobić. Podoba mi się.
No.
Dostał. Od tyłu nas zajdą, także tutaj zapraszam serdecznie.
Ej, tutaj jest ninja! On se przebiegł.
Dostał.
Dobra, zginął.
Tu w tunelu są, także chodź tu, Emi.
Idę. Jak oni, jak wszyscy...
Co to za dźwięk dziwny?
O, nie wiem. Który dzień.
O Jezu, jak schodzą na nas, jak nóż w masło. O kurde.
O, i nawet nie zabiłam.
Dobra, team kill, sorry! <laughs> Sorry, ciebie w głowę! <laughs> Sorry.
O!
Nie taki był plan.
Jak możesz?
Dobra, ja tu jestem niebezpieczny, kurde, trzymam się od nich z dala.
Ej, ale bez sensu, że siebie możemy nawzajem zabijać.
No właśnie rozsądnie, Jezu, trzeba ostrożnie, no. Inaczej byś tak gwizdnęła muszkie...
No ja walę na pałę, więc...
No właśnie na pałę, rzecz w tym, żeby tego nie robić.
No ja i tak to robię.
No jak to, kurde?
Ile tutaj trupów.
Rany boskie, z metra nie dostał. Naprawdę się schlałem.
Nie, u ciebie nie ma takiego efektu, jesteś taki jak wszyscy.
Szczyl jeno z armaty.
Ej, ale chociaż weź ty, weź ty zmień kolor.
Ej, stań na, <laughs> stań naprzeciwko armaty, co?
Dobra. Do, dajesz, dajesz.
Stój, szybko, dobra, czekaj.
Czekaj, jeszcze nie.
Dobra, uwaga, za tobą.
No teraz. O! To nie jest śmieszne.
Nie wierzę.
Co się stało?
Uh.
Ej, ale co się stało? Mnie zabił ktoś inny.
<laughs> Nie, ktoś cię uderzył, ja cię rozczłonkowałem. <laughs> Chodź, możesz to powtórzyć. Tylko że tutaj na brzegu, gdzie nie ma gości.
Ej, nie, bo mi staty popsułeś, teraz mam pięć na cztery przez ciebie.
No i strać na staty, chodź tutaj.
O Jezu.
Dobrze. Chodź tu szybko. Zobacz. Odpalaj.
<laughs> A, tylko w głowę.
Ale myślałam, że...
Ty się rozpadłaś na kawałki.
<laughs> Myślałam, że chociaż... Ale szkoda, że nie poleciałeś trochę.
<laughs> Ty się... Następnym razem wejdę do <laughs> armaty. O Jezu.
<laughs> Głowę wsadzisz.
Ty się rozczłonkowałaś zupełnie, także mówię ci, ubaw był nieprzeciętny. Czółko. No, pogięło cię?
Ała, i no wali ci!
No wali ci? Chyba tobie. O, czekaj, może ktoś stanie naprzeciw armaty, ale będą jaja. Nie, ale blisko było. Kurde, ktoś do mnie strzela. Czego do czego mnie bijesz?
Ja cię ze śrubokręta!
Emi, co ty robisz?
No kurde. Chciałam cię w końcu zaciupać śrubokrętem.
No ale po co?
No dla jaj. A po co ty mnie rozwaliłeś tą armatą?
No ale to umówiliśmy się, tak sama się zgodziłaś, ty deklu.
No ale to widzisz, trudno. <laughs>
Idą, Spartiaci. <laughs> Biegnie, biegnie, biegnie! Dostał, ale przeżył, ale znowu prawie dostał.
Tego coś bez sensu. Nie, jest tak, samuraje. Nie, tak, dobra, okej. Ja już wchodzę zaraz.
Kurde, Timkiel, sorry, sorry, stary, wybacz. Inaczej miała brzmieć ta piosenka. Kurde, wpadłem w bagno. Nie trafiłeś, bo jesteś frajerem.
Ej, biegnę za tobą.
Pomóżcie mi, samurajowie.
Ej, patrz, wszyscy mają inne, tylko ty znowu jesteś taki randomowy.
To znaczy randomowy.
Że jesteś taki, jak był normalnie. A wszyscy sobie to pozmieniali ładnie, takie indywidualne.
Kurde, nie mam amunicji już w łuku, to nic. Wparowuję w nich.
Ej, uważaj, bo oni cię wrzucą do dziury.
Wiem.
Oni to mają we krwi.
Jak tu kutas jeden podbiegł? Zabiłem go!
Ej, dostałam asystę. Ała! Weźcie go. Ała! Ej, on mnie zaraz wepcha do tej dziury.
Dobrze. O Jezu, zabiłem! Bikucci mnie zabił.
<gasps> Zabiłam!
A, to mój mnie zabił. No to spoko, nic się nie stało. Wybaczam ci! Chujo!
Ej, ja mam bardzo mało H P, ja muszę postać i sobie je naładować.
Chuj! Chuj! <laughs> Mówię po japońsku. I co jeszcze?
Ej, ja, ja stoję, stoję, ja stoję i ładuję H P. Ej, oni tam...
Widzę, że stoisz i ładujesz.
<gasps> Jezus, no nie dadzą naładować!
Schyl się! Nie dostał, przeżył to. Goni cię, kurde. W dupie ma.
<laughs> To wiem, że wszyscy, że rzuciło się na niego pięciu. Ja stoję i ładuję H P.
<laughs> Dostał któryś. Jak tak biegną z pięci, to może nawet coś się uda.
Ej, oni biegną.
Pomocy. Dobra, w dupie mam, wolę popełnić samobójstwo. Ha! Przeżyłem! <laughs> Ha! Lecę! Może to przeżyję, może na dole jest woda.
Jezu. Ej, jak ty to lecisz? O, dobra. Ała!
Na dole nie ma wody.
<laughs>
<laughs> O Boże. Chujo!
Wielka szkoda.
Sakura!
Jak oni się wszyscy drą.
No kurde, oni mają te pieprzone tarcze, to z łuku mogę tak naprawdę strzelać do ustranej śmierci.
Ała, oni we mnie... No i zabił mnie, bo mnie przebił włócznią. Naprawdę.
Te tarcze ich cholerne są nie do przebicia momentami.
O. Ja chcę być ninją.
W dupie mam ninja.
Ninja szybciej biega.
<laughs> Cel ma ile strzał w głowie! <laughs> Człowiek pająk, przysięgam! Ma. Nie wierzę, piękne.
Co?
Nie mnie, stary. Jego, jego. Zobacz, on normalnie... <laughs> Człowiek pająk, nie wierzę.
Ja biegnę.
O Jezu, ile do mnie biegnie kolesi. <laughs>
Ej, Jezu, ja to widzę, teraz uciekaj!
Dobra, nara.
No uciekaj!
O Jezu. <laughs>
<laughs> Ej, zabili cię. Ej, halo, tu jestem, halo, ej!
To było piękne. Gdzie halo? Widzę, ale to tam daleko.
Ale ja wołam ich.
Okej.
<laughs> Ale Boże, jak oni wylecieli.
To chodź do mnie, chodź do mnie, bo to taka cała banda leci. To strzelę jeden raz z łuku.
Jak, no przecież widzę, wołałam ich, ale oni pobiegli z powrotem.
W dupie cię mają, sama biegniesz, nikt cię, nikt cię nie goni.
No, no mówię, wołałam ich, ale pobiegli z powrotem.
Chodź. Dobra, widzę ich.
Ej, tutaj stoi jeden.
<gasps> Swojego trafiłem, wybacz, stary.
Ej, tutaj stał jakiś awczył. No ale zginął, przykro mi.
Tam ich jest sporo, kurna. Ktoś tam dostał.
O, dostałam za... Jeszcze trafiłam i dostałam zabójstwo stąd. Cześć to! Cześć to!
Biegną do nas. Uciekaj! Uciekaj!
Dobra, uciekam, tylko... O. Dostałam...
Łuk, włącz łuk, łuk, łuk. Patrz, jak tam lecą. Idą do nas. O kurde! <laughs>
Dobra, zwiewaj, zwiewaj!
Spadam.
To jest taktyczne... Ała, kaftan, kaftan!
O Jezu! <laughs> Sami się pozabijają. P H T H T H.
A ja zabiłam wcześniej jednego, trafiając go po prostu z kilometra.
Zabiłem go. Nie, swój go zabił. Oni się sami pozabijają. Nieważne. Zabili mnie.
Cudem jeszcze żyjesz.
<laughs> O Jezu. Piękne.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Co?
Ej, no pan, ej, mogę go... Ej, czekaj, ej, kaftan, stań na chwilę przy tej dziurze.
Nie.
Ten mój na mnie poluje, żeby mnie wrzucić do dziury.
Lecą, kurna. W dupie mają.
Ej, no ja w końcu kogoś wrzucę do tej dziury.
Schyl się. Zaraz swojego zabiję.
Ała, Jezu! O, zabijam kogoś.
Skopcie go, skopcie go!
Nie, nie do dziury, nie do dziury.
Kopcie go do dziury! Padł! <laughs> Jezu, frajer!
Zabiłam znowu!
Cholera. Coś mi to zabijanie nie wychodzi.
Ej, jakby co, nie?
Jakby co to co? Jajco. O Jezu, most!
Jakby co, to ten różowy to ja.
<laughs> Dobra, zdążę może! Zdążę! Przeżyłem to. <laughs> Co za frajerzy zostali po drugiej stronie.
Ej, jakby co, to ten różowy to ja, nie?
Lecą wikingowie? Nie, to rycerze. A gdzie są wikingowie? Jest ich więcej. Czemu ich nie widać? Jeżeli jest ich więcej.
Ja was widzę.
<laughs> Zobacz, co ci robią. O, lecą wikingowie.
Kurde, gówno, nie? Już! Tarczą we mnie rzucił!
Ej, no ja muszę spektatować, o.
<laughs> Jaki penis tarczą we mnie rzucił.
Jasne.
Naprawdę, przysięgam. Wiking rzucił we mnie tarczą. No trzech na mnie, naprawdę. Do końca będę się trzymał.
Ej, ej, wikingów jest czternastu, a rycerzy ośmiu.
W dupie mam. Zabili mnie. Dwóch zdążyłem zabić, ale zabił mnie banarny styrolata.
Ej, no mi się nie chce czekać do końca rundy, no.
To wychodzimy, bo za piętnaście minut to jest Sacred.
Jak za piętnaście? Aha.
All you know is all a lie, all caught up in paradise, running away from everything real, everything that hurts to feel. All you know is all.